Witajcie, tu Chris. Witamy, witam na kolejnej mojej lekcji NetBeansa, Java. Dzisiaj napiszemy kolejny program, ponieważ słyszałem, że niektórzy mają problem z takimi podstawowymi rzeczami, jak na przykład wczytywanie znaków z, z klawiatury. Więc uruchamiamy NetBeansa, klikamy w NetBeansie na File, New Project. Oczywiście wybieramy Java, Java Application, Next. Wpiszmy sobie może jako nazwę naszej aplikacji char, char mode, niech to będzie. Klikamy Finish, czekamy, aż NetBeans stworzy wszystkie pliki. Jest tutaj już nasza paczka gotowa, także śmiało sobie można tu podejrzeć wszystko. Jest char mode. Standardowo NetBeans nam komentarze zawsze dorzuca. Możemy je śmiało pousuwać. Nie są zbędne w tej chwili. I zaczynamy nasz program. Więc tak, jakąś zmienną trzeba zadeklarować, to jest oczywiste. Char. Niech to będzie C H, żeby już sobie uprościć sprawę. I teraz piszemy na wyjście oczywiście system print out, coś takiego. Wprowadź znak, a, a następnie naciśnij Enter, dwukropek i to wszystko. I teraz jak wprowadzić ten znak? To jest banalna sprawa. C H, czyli nasza zmienna, równa się nawias. Jest to dosyć istotne. I teraz sys. Można podpowiedź, czyli Ctrl plus spacja, system, kropka. Tu już nam podpowiedzi NetBeans wyświetla, bardzo fajnie. Wybieramy in, czyli wejście. To jest bardzo, to jest analogiczne do system out, tyle że tu mamy na wyjściu. Wydrukuj, my piszemy in, czyli na wejście. I co dalej? Oczywiście kropka, read, odczytaj. Czyli odczytaj z klawiatury na wejście jakiś znak. I dalej piszemy, tym razem już z powrotem na wyjście.
Wprowadziłeś, dwukropek, plus, przepraszam, nie tutaj, plus nasza zmienna. Można by powiedzieć, że program już jest gotowy, ale nie, jeszcze nie jest gotowy, ponieważ NetBeans nam tutaj coś wyświetla. Proszę bardzo, tutaj. Unreported exception, I O exception, czyli musimy tutaj kliknąć lewym przyciskiem. To jest bardzo fajne właśnie w NetBeansie, że nam podpowiada różne rzeczy. Klikamy lewym przyciskiem. Add throws clause for Java I O exception. Dodajemy. Zaraz zobaczycie Państwo. Import dla Java I O exception. Jest tutaj. Program już jest gotowy, żadnych błędów już nie wyświetla. Wciskamy standardowo Shift plus F sześć. Czekamy, aż program się uruchomi. Już się uruchomił, widzę. Nasz tekst się wyświetlił. Klikamy tu w konsoli i wciskamy na przykład G. Wprowadziłeś G. Nasz program elegancko działa, wczytuje dane z klawiatury. Dzięki, do zobaczenia w następnym kursie. Cześć.